Firma PHU Dróżdż, mieszcząca się przy ulicy Fabrycznej 5 w Końskich, oferuje całodobowo krótki i długotrwały wynajem samochodów dostawczych dziewięcioosobowych oraz osobowych. Wynajem możliwy jest z kierowcą lub bez. Telefon kontaktowy 722 012 002. Do wynajmu zaprasza prowadzący tę działalność Paweł Dróżdż. W ofercie przedsiębiorstwo posiada 15 samochodów różnych marek, każdy typ od małego pojazdu do dużego busa. Wypożyczenie odbywa się bez opłaty kaucji. Dodatkowo firma świadczy także każdego rodzaju usługi transportowe, choćby związane z przewozem osób również na dalsze trasy po terenie całej Polski. O szczegóły należy pytać pod numerem telefonu 722 012 002. W środowe popołudnie w Miejsko-Gminnym Domu Kultury w Końskich miało miejsce spotkanie władz samorządowych z przedstawicielami 9 sołectw.
Dajcie nam pieniądze, ale dopiero potem pomyślimy o dokumentacji, pomyślimy, to jest uczestnikiem tego wydarzenia.
Miało to związek z wielkim projektem rewitalizacji wsi koneckiej, czyli realizacją zadań finansowanych z Funduszu Inwestycji Strategicznych.
Tutaj zaocznie, ponieważ
Burmistrz Krzysztof Obratański w trakcie spotkania przekazywał na ręce sołtysów symboliczne czeki na remonty lub budowę nowych świetlic wiejskich w sołectwach na terenie gminy.
dlatego wybaczcie panie, ale skoro macie jednego faceta.
Wyróżniono takie jednostki jak sołectwo Wąsosz, Proćwin, Jeżów, Piła, Sworzyce, Brody, Gatniki, Sierosławice oraz Wincentów.
Dofinansowanie, które uzyskaliśmy dla projektu, jest znaczące. To jest 90% kosztów budowy, które oszacowaliśmy na 10 milionów złotych. A więc dofinansowanie w kwocie 9 milionów złotych stanowi zasadniczą część, zasadniczą kwotę niezbędną do sfinansowania projektu. I z tego względu jestem optymistą, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, mówiąc o świetlicach, które mamy do dokończenia, różne są szacunki, ale wydaje mi się, że w takich pieniądzach jesteśmy w stanie znaleźć wykonawcę dla tych inwestycji.
Burmistrz apelował do przedstawicieli sołectw o pomoc w znalezieniu odpowiedniego wykonawcy, co może usprawnić wykonanie inwestycji oraz zapewnić, że będzie ona zrealizowana jakościowo na wysokim poziomie.
Także tutaj słuchajcie, społeczności. Tutaj do mnie na scenę. Jest to prośba o włączenie się do poszukiwania wykonawcy. Możliwe, że nie znajdzie się taki jeden, albo niebezpieczny byłby jeden wykonawca, który podejmie się takiej inwestycji, bo widać, co się dzieje na rynku. Jeżeli nam się taki jeden wykonawca, przepraszam, wpadnie w kłopot, jeżeli nas zawiedzie, to cały projekt może być zagrożony. To potwierdzam, że jest dla kogo, że jest społeczność, która w tym przypadku kluczem do sukcesu, oprócz, pomijając oczywiście wstęgi, ale kiedy tam się pierwsze tańce pojawią, tak, na Państwo wiecie, że mieszkańcy Jeżowa kiedyś
Włodarz zakłada, że najlepiej by było, gdyby każdą świetlicę, wobec której będą podejmowane działania w ramach projektu, remontowała bądź budowała inna firma, najlepiej miejscowa. Pierwszy przetarg planowany jest na przełom lipca i sierpnia, natomiast jego rozstrzygnięcie na koniec sierpnia. Gmina chce, aby rozpoczęcie prac ziemnych miało miejsce wczesną jesienią. Wszelkie roboty miałyby być zakończone w przyszłym roku. Przypomnijmy, że gmina Końskie otrzymała środki na realizację dwóch projektów. Budowę i przebudowę świetlic wiejskich 9 milionów złotych oraz przebudowę budynków walcowni i pudlingarni Muzeum Zagłębia Staropolskiego w Sielpi 4,5 miliona złotych. O ogłoszeniu przetargu i wszelkich postępach będziemy Państwa informować na bieżąco.